Podcast Takie bajki zaprasza do wysłuchania bajki autorstwa braci Grimm w przekładzie Marcelego Tarnowskiego pod tytułem Chłop i diabeł. Czyta Anna Samson-Zoń. Żył sobie niegdyś mądry i przebiegły chłopek, o którego figlach wiele by można opowiedzieć. Ale najpiękniejsza z tych historyjek jest historia o tym, jak to chłopek okpił diabła i wystrychnął go na dudka. Pewnego dnia zaorał chłopek swe pole i gotował się już do powrotu, gdy zapadł zmierzch. Wtem ujrzał pośrodku pola kupę żarzących się węgli, a gdy zdumiony podszedł na to miejsce, spostrzegł małego, czarnego diabła, który siedział na węglach. Siedzisz pewnie na skarbie? Zapytał chłopek. Tak, odparł diabeł. Na skarbie, który zawiera więcej złota i srebra niż ty widziałeś w swoim życiu. Skarb ten znajduje się na moim polu. Należy więc do mnie, rzekł chłopek. Będzie twoim, odparł diabeł, jeśli przez 2 lata oddawać mi będziesz połowę tego, co wyrośnie na twym polu. Pieniędzy mam dość, ale chcę zakosztować płodów ziemi. Chłop zgodził się na tę propozycję. Aby jednak przy podziale nie nastąpił spór, rzekł, ty dostaniesz to, co będzie nad ziemią, ja zaś to, co pod ziemią. Diabeł przystał na to, ale sprytny chłopek zasiał rzepę. Gdy nadszedł czas żniw, diabeł zjawił się po swoją część, ale dostał tylko żółte, zwiędłe liście. Chłopek zaś wziął sobie smaczne rzepy. Tym razem okpiłeś mnie, rzekł diabeł, ale więcej ci się to nie uda. Teraz ty dostaniesz to, co będzie nad ziemią, a ja to, co pod ziemią. Niech i tak będzie, odparł chłopek i zasiał pszenicę. Gdy nadeszła pora żniw, chłop skosił sobie pszenicę, a diabeł znalazł w ziemi tylko korzonki. Zaklął więc i uciekł do swej piekielnej jaskini. Tak trzeba postępować z podstępnymi diabłami, rzekł chłopek. Poszedł na pole i zabrał sobie zdobyty skarb. Koniec bajki.